Okej, witam wszystkich, z tej strony mówi do was Kane, a my dzisiaj dalej gramy w Shadow Warriora. W ogóle nie rzucam tymi shurikenami, one się fajnie odbijają czasem. No ale trudno, dobra. Idziemy dalej. <laughs> Kompletnie o tym zapomniałem, że mam coś takiego. Właściwie gdybyśmy mogli nasycać te shurikeny mocą, to to by było dobre, ale niestety nie możemy tego robić, więc... Trudno, trudno ludzie. Możemy pobiec tędy i to chyba się opłaca, bo widzę, że tu jest coś do podniesienia. Tak jest. Bardzo wielce sekretny sekret. To był. Mamy 130 punktów życia po ostatnim upgrade'zie naszej postaci. O ile to można tak nazwać. Ale w sumie tak to nazwałem, więc czemu by nie. Tak jest. Genialne, po prostu genialne. Dobra, tędy nie pójdziemy. Idziemy tędy. Wow, okej. No to mi chodziło.
Killing is easy. Giving a shit is hard.
Mhm. Dobra. Więcej serc demonów, z których nie korzystam. Okej. Tędy nie można przejść, tędy można, ale myślę, że najpierw zobaczymy, co jest tutaj. Bo być może tędy dostaniemy się do jakiegoś sekretu. Nie, jednak nie. Dobra, zakręćmy to.
Lots of weak points in that armor. Maybe that's why they banished you.
Could be. I told you. I don't remember what happened.
Maybe they took your memories and put them in another Whisperer.
You need to willingly sacrifice a memory to create one of those things. I would never do that.
Okej. Trafiliśmy chyba tam, gdzie trzeba, więc oczywiście się cofnę. <laughs> Nigdy nie wiem, czy idę dobrze, czy idę źle. Dlatego tak się błąkam. Dobra, tu jest tylko coś do podniesienia, okej. Będzie? Nie mam w ogóle kasy praktycznie, wszystko wykorzystaliśmy na te upgrade'y nasze. No trudno. I tak właściwie korzystamy z katany, której nie możemy zupgrade'ować za te pieniądze, więc nie będę bardzo płakał z tego powodu. Okej, dobra. Zakręciliśmy te płomienie. Gdzieś stąd chyba spadliśmy kiedyś, nie? To o to chodzi chyba tutaj. Już płakałem wtedy, że była zablokowana droga do jakiegoś sekretu, a tutaj po prostu wróciliśmy tak czy inaczej. Okej, tu pewnie musimy to wcisnąć, tylko że czy tutaj jeszcze nie powinienem chwilę pohasać i popatrzeć, czy czegoś tutaj nie ma więcej. Wydaje mi się, że tam już byłem. Tutaj też pamiętam ten sekret. Nie, no dobra, chodźmy. Trudno, nie będę się za bardzo tutaj bujał, bo mi się nie chce po prostu.
I think I found us a way out of this hall.
Więcej przycisków do wciskania. O, i to się podniosła się ta cysterna, którą kiedyś chciałem rozwalić. Najwyraźniej tam musimy właśnie się teraz udać, wrócić. Zamotany ten poziom.
No ale dobra. Wow, serio? Giń. Ech, nie mam czasu używać umiejętności, więc w ten sposób tylko. Tutaj dalej gierka chodzi. Okej. Gdzie jest ta cysterna? Znaczy cysterna. A nie, może i to cysterna jest. Chyba na górze, tak? Okej, niesamowite jeszcze, że coś pamiętam w ogóle. Jakimś cudem mi się udało trafić tam, gdzie trzeba. Dobra. Idziemy tędy. What the... Ja pierdzielę, serio? Co chwilę spadamy. Wow, wow, wow. Już kiedyś z tym chyba dziadem walczyłem. Dobra, chciałem zabić czym prędzej tego, bo nie chcę walczyć. Wow, nie mogę stąd wyjść. Fuck. Dobra, muszę się ulotnić. Dobra, jeszcze raz. Wow, dalej nas trafił? Co dziad. Fuck, wali w nas jakimiś kulami ognia. Powinienem się chyba leczyć jednak w tej sytuacji. O, zaraz mogę tutaj wyjść. Dobra. Wow, wow, wow. Spadaj, dziadu. Okej, nie trafił nas. <laughs> To ciekawe. Okej. <laughs> Gin, dziadu. Dobra, został chyba tylko on. Mogę teraz korzystać z tej techniki. Trochę z dystansu do niego. Tego będę to robił. Okej. Nie wiem, ile mu to zadaje. Fuck. Nie można tego jednak przeciąć. Ale nie jest tak łatwo, nie jest tak trudno uniknąć jego tego ataku. Po tym jak cię przyciągnie. Muszę więcej z dash korzystać. Fuck. Ciekawe, czy można na niego wykorzystać tą technikę. Wow, wow, wow. Nie wiem, czy to było takie mądre? Niestety nie. Ach, tym razem nas trafił. O Boże. Boże. Denerwuje mnie on. Mówię, że musimy korzystać więcej z dash i tego nie robię wcale. <laughs> Okej, muszę się wyleczę, bo nas zaraz rozwali ten dziad. Jak on nas niby trafił?
This was a video game, that would have been worth a shitload of points.
No wreszcie. No <laughs> i właśnie tak średnio. Dostaliśmy dużo tych gwiazdek niestety. Znaczy nie dużo właśnie. No dobra, trudno. Ważne, że przeżyliśmy. Nie wiem, czy jest jakiś lepszy sposób na walkę z tymi właśnie tego typu przeciwnikami. Zapewne robić więcej uników, a nie stać jak debil ładując tą moc. No ale dobra, mamy apteczki, wyleczyliśmy się. Nieźle. Wybuchające beczki, z których oczywiście nigdy nie pamiętam korzystać. I tutaj coś więcej? Chyba nie. Jeszcze się tylko na szybko rozejrzę, ludzie. Okej, tutaj możemy wejść. Coś tutaj jest. O, kasa, wow. Za dużo to jej nie było, no ale dobra, zawsze. Okej, tutaj możemy wejść, stąd gdzieś skoczyć, chyba nie bardzo. Więcej apteczek i nic więcej nie widzę, mówiąc szczerze. Dobra, chodźmy stąd. Spadamy. Tędy. I zaraz. Aha, zaraz, ja już tutaj byłem kiedyś chyba, tak? Nawet ze dwa razy. Po prostu teraz spadliśmy. I musimy znowu pójść tam, gdzie byliśmy wcześniej. Najwyraźniej. Tak? No tak, tutaj. A, i tędy po prostu sobie przejdziemy, jak rozumiem. Bokiem. Ciekawe, czy jakbym tak szedł od początku bokiem, to bym przegapił ten fragment. Znaczy nie musiałbym walczyć z nimi. Z tym dużym dziadem. I z resztą pomagierów. Okej, tutaj jest do podniesienia. Więcej punktów karmy. Tak jest. I odkryliśmy sekret. Widzieliśmy to chyba wcześniej z dołu. Tam, gdzie strzelaliśmy do tych harpi w poprzednim odcinku. Z tego co pamiętam. Okej, rozwalmy tutaj pudła. No, niesamowite. Za pudłami jest przejście. Za którym jest więcej pudeł. Mam nadzieję, że coś więcej, a że to nie jest nasza strata czasu. Okej, tutaj coś jest, faktycznie. Okej, niesamowite. Wreszcie się opłaciło rozwalanie pudeł. <laughs> Dostaliśmy trochę kasy za kolejny sekret. Niech będzie. Okej. Dobra. Ciasteczko. Spadochron nie jest potrzebny do tego, by skoczyć z samolotu, ale pozwala powtórzyć skok. Wow. <laughs> Zajebiaszcze. Coraz lepsze są te teksty z tych ciasteczek, właściwie coraz gorsze. Może już po prostu mnie to znudziło czytanie tego. No ale dobra. Idziemy. Okej, i to był pierwszy poziom tutaj. W tym, znaczy pierwszy poziom po rozwaleniu tamtego pierwszego pradawnego. Tak się skończył. Niech będzie. Zebraliśmy kryształy kij, 7 na 11 sekretów. Wow, tutaj to była kupa tych sekretów, no ale dobra. Bla, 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 punkty za misję, coś tam, coś tam. Dobra, chodźmy dalej. Nieważne. Nieistotne. Jakoś tam sobie radzimy w każdym razie. Skrzydło żurawia pozwala ci stworzyć potężną falę energii przy użyciu katany. Okej, to chyba właśnie z tego korzystamy. Tak, tak, bo to do tyłu.
Jest całkiem niezłe. Nie korzystam w ogóle z tej techniki takiej, bo nie pamiętam, w którą stronę się ją wykonuje. Która pozwala tak sieknąć wszystkich do, jakby cię otoczyli, tak? Kółeczko takie się zatacza kataną, zwalnia to trochę czas. Czasem powinienem z tego skorzystać, ale nie pamiętam po prostu o tym. No okej. Zobaczmy, co będzie dalej. Kolejny rozdział, tym razem już ósmy. Trochę już tego przeszliśmy, ludzie. Nie jestem dżinem. Tak.
What the hell is an antique sword doing in a shipyard?
Not a useful question. Just find that whisperer.
Aha, tak jest. Dalej mamy to samo zadanie. Zapewne jeszcze ze dwa poziomy co najmniej, zanim zdobędziemy tą kolejną część. O ile nie więcej. Dobra. Zepsujmy pudła. Pudła są złe. Zawsze trzeba je psuć. Pamiętajcie, ludzie. Okej, tu jest więcej tych pudeł szatańskich. Nie ma za to królików już. Czy to znaczy, że już nigdy nie będziemy walczyć z żadnym szatańskim czarnym królikiem? Trochę smutno mi z tego powodu. No ale co zrobić? Dobra, tu jest więcej pudeł, w których nic nie ma kompletnie. Tutaj są wybuchające beczki i jakieś... Wow, nie mogę wierzyć, że spudłowałem. Jakieś kontenery, więc od razu rozwalę, żeby zobaczyć, czy tam coś nie jest gdzieś w środku. I jest jakieś przejście, ale nie wiem, czy to nie jest jakaś... Okej, to chyba jest jakiś sekret. Nieźle. Udało nam się od razu na samym początku poziomu. Okej, słyszę znowu jedną z tych lasek śmiesznych rysunkowych. Mamy kolejny punkt karmy, dlatego się cieszę, że tutaj trafiłem. Gdzieś tutaj niby ona jest. Nie wiem, po co mi to jest, ale... <laughs> Ale bym chciał wiedzieć. Dobra, jeszcze tutaj możemy rozwalić więcej pudeł. Może coś znowu za nimi będzie. No okej, no i rzeczywiście jest. Kolejny sekret. No, niesamowite. Wreszcie się okazało, że się opłaca niszczyć te pudła. Nie mogę w to uwierzyć, naprawdę. Za nimi może się coś kryć. Ciekawe, czy kiedyś się coś tak nie kryło za nimi, a ja zepsułem pudła i nie zauważyłem, że coś za nimi było. To byłoby dopiero lamerskie i dopiero niezły przypał. Mamy ten punkt karmy, muszę pamiętać, żeby go zaraz wykorzystać, tylko chcę już tutaj skończyć eksterminację pudeł na masową skalę. O Jezus. Dobra, no szybko, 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 szybko.
Pasjonujące, wiem, ludzie. Już mnie zaczyna to drażnić, no ale dobra. Wszystkie pudła nie żyją. Możemy iść dalej. Okej, to są jakieś drzwi niby. O, fuck. Dobra, może to nie było takie mądre. <laughs> Zaatakowanie kataną koło beczki. I czy jest jeszcze coś więcej, ludzie? O kurde, tym razem jakaś inna laska. Takiej jeszcze nie widziałem. Zajebiście. Tutaj gierki. Okej. Okej, ładne drzwi były, widzę, w tamtej starej gierce. Ale i tak nic nie możemy z nimi zrobić. I mamy tutaj kolejny sekret. Jakie komputery? O kurde. Kosz jaki zajebisty. <laughs> Dobra, bierzemy. Mogę wziąć więcej kasy takiej? Chyba nie. Ale mamy w każdym razie z tej figurki więcej kasiory. Wow, tutaj była kupa sekretów. Masowo występująca. Aż 3. Okej, dobra, idziemy. Idziemy, ludzie. Dalej. I miałem sobie dodać coś. Tak jest. Niesamowite, że zapamiętałem. Oczywiście. Weźmie wreszcie tą ognioodporność. Myślę, że to nam się przyda. Powinienem wziąć to chyba jako <laughs> pierwsza rzecz. Tylko że ciekawe, że to przed wybuchami, bo może przed wybuchami to i tak nie chroni, więc... No ale dobra, mamy jakąś większą odporność, nie jest źle. Więcej apteczki leczą, to nas kompletnie nie interesuje. Dobra, później zobaczymy. Na razie nie mamy punktu, więc i tak bez sensu jest to przeglądać. Wiem, że miałem sobie niby w planach rozwinąć więcej wytrzymałości, no ale jakoś się to odwlekło w czasie trochę. Okej. Trochę bardziej otwarte przestrzenie tutaj mamy. Zapewne zaraz wyskoczy chmara demonów, dlatego. Ale jeżeli już mam walczyć z dużą grupą, to wolę takie otwarte przestrzenie, jasne. Bo możemy przynajmniej gdzieś się uciec przed nimi trochę. Tędy wyszliśmy, tak? Tak, dobra, chodźmy. Pora na jakieś epickie starcie chyba, ludzie kolejne. No okej, wyleczymy się. Czemu by nie? Możemy sobie wskoczyć na samochód, możemy wsiąść do któregoś samochodu. Powinienem się trzymać z daleka od tych samochodów oczywiście, bo one zaraz zaczną eksplodować. Mnie zabijać. Lepiej niż jakikolwiek demon. No okej, tutaj widzę demony. Skoro mamy okazję, to skorzystajmy z naszej ulubionej techniki. Wow, wow, wow! Pływające, znaczy palące się
Wasted!
demony. Czemu one się paliły tam? A, być może trafiłem przez przypadek, albo ktoś z nich trafił przez przypadek w jakiś obiekt, który nie powinien. Dobra, myślę, że wykorzystamy umiejętność, bo zapominam ciągle o korzystaniu z niej. Wow, czemu to ich nie podniosło niby?
Well, look at that. Meat piñatas.
Okej. Właśnie miałem korzystać z tej techniki. Niestety ma ona ograniczony zasięg, żeby była aż taka zajebista. No okej. To chyba już wszyscy. Jesteśmy zdrowi dzięki naszym umiejętnościom. Wspaniałym. No okej. Bez wątpienia jeszcze nie wszyscy. Tak jest, tutaj jest, widzę, że kolejny jakiś szatan, który do nas strzela. Gin, dziadu. O Jezu, serio? I harpie, które od razu pewnie powinienem próbować rozwalić innym sposobem, no ale nie mogę się powstrzymać, żeby <laughs> nie wykorzystać tej naszej techniki.
Bring it on, pencil dick.
Przy okazji tym się w sumie leczymy, więc to nie jest aż takie głupie, jakby mogło się wydawać. A one nie zadają aż tyle, żeby nie można było chwilę pobiegać, porzucać z tym. Ach, kompletne pudło. Teraz było. Okej, jeszcze jedna. Pięknie. No okej. Dobra, nie najgorsza ocena. Fragmenty ciała jeszcze demonów spadają z nieba, pięknie. Bardzo, bardzo się podoba. Mi to w każdym razie. Apteczki nie potrzebujemy. Kompletnie bez sensu wydaje mi się używanie tej umiejętności lekarz, czy coś takiego. Co prawda, jeżeli ktoś by w ogóle nie korzystał z katany, no to chyba, że wtedy. Mogę tutaj zeskoczyć i się zabić. Może jednak nie. Okej, sprawdźmy tutaj co jest. Tutaj mamy skrzyneczkę i trochę kasy. Okej. Patrzę, czy do któregoś z tych kontenerów nie da się wejść. Mógłby tam być prosto jakoś ukryty sekret. W ten sposób. Okej, tutaj mamy coś do rozwalenia i tam są drzwi, więc może spróbuję, czy za nimi coś będzie. Czy tam się coś otworzy nam. Ale chyba niestety nie. Tędy możemy tutaj wejść, a właściwie pewnie musimy. Okej, tu jest coś do podniesienia. Okej, to był sekret, wow. To jest właśnie pytanie, czy to jest droga, którą mamy pójść, czy to jest tylko tak... Chyba jednak droga, którą mamy pójść, bo tutaj nie widzę alternatywnej. Więc najpierw zbadajmy resztę. Kasiora. Amunicja, już jej nie potrzebujemy.
No okej. Tutaj nic kompletnie już nie widzę, więc chodźmy dalej w takim razie, ludzie. Idziemy. Biegamy dalej po tym porcie, który być może należy właśnie do tego Zilli. Czy tam Zilly, nie wiem, jak to się powinno wymawiać. A nawet na pewno.
I think I can move these trains around so that we can pass through.
A, wow, serio? Wcale mi się to nie podoba, że będę musiał się bawić jakimiś dźwigniami, żeby odblokować sobie przejście dalej. Okej, kolejne ciastko. Gdzie kucharek Krzyśtek, tam i Salomon z pustego wmalowane wrota kubów, dołków nie wykopie, tylko bajełem pośle. Wow, okej. Niezłe kombo jakichś różnych przysłów. Weźmy pancerz, wow, aż 75, nieźle. Kasiora. I możemy się zacząć zabawę naszymi wspaniałymi dźwigniami. Okej. Zajebiście. Gdzie ja mam, kurde, niby dojść? Stąd, bo tutaj chyba walczyłem, tak? Mamy się dostać tam, tak? Jak rozumiem? Dobra, przesuńmy to.
No, that's not it.
Co ty powiesz? Tylko jak to niby mamy zrobić? Nie ogarniam. Dobra. Zanim to ogarnę, muszę poprzesuwać te wagony w takim razie. Chyba byśmy mogli po tym przejść, czyli teraz będzie też źle. A jak jeszcze raz wcisnę, to co będzie? Co się stanie? Podjedzie z powrotem? Czy to było od początku dobrze ustawione? Chyba tak. Okej, wydaje mi się, że teraz te dwa są dobrze ustawione.
Overwhelmed?
I ten? No teraz mi się wydaje, że wszystkie będą dobrze ustawione. Zobaczymy zaraz. Chyba że chodzi o coś innego niż ja myślę.
Shut it. I got this.
Okej. Chyba dobrze. Chyba o to chodziło. Nie wiem. Dobra, chodźmy sprawdzić, jak to wygląda i być może się domyślę teraz bardziej, o co tutaj chodzi. Jeżeli nie zrozumiałem do tej pory. Mogę tutaj przeskoczyć? O, okej, tu jest sekret. <laughs> Dobra. Wspaniale. I czy jeszcze mogę się dokądś tutaj dostać? Chyba nie. Zobaczmy. Tędy możemy tutaj wejść. A, dobra, tędy też tak naprawdę można. Jak będzie?
Się rozejrzyjmy jeszcze w poszukiwaniu kolejnych sekretów, ale nic tutaj nie widzę. Dobra, możemy przejść tędy i pytanie tylko, co teraz? A, czy coś tutaj? Nie, chyba wydawało mi się, że coś tam było podświetlone. Okej, tędy możemy przejść. Ale zanim to zrobimy, to jeszcze bujnę się tutaj, zobaczymy, czy coś tutaj jest. Tak samo na drugą stronę. Trzeba będzie zobaczyć. Mhm. A, okej, tędy nie możemy przejść na drugą stronę. Dobra, czyli idziemy do tej bramy. Tutaj. Tam, prawdopodobnie w tamtą stronę, więc najpierw zepsujemy oczywiście pudła. No okej, wszystkie pudła nie żyją. Nie, jeszcze jedno miałem praktycznie. I tutaj mamy więcej rzeczy. Wow, to jesteśmy teraz nieźle wyekwipowani. 130 punktów życia, 75 punktów pancerza. Nigdy takiej chyba nie miałem ilości tego. Więc nieźle. Okej, więcej punktów. Spoko. Dobra. I chyba tyle, tak? Nie, biegam jak debil dookoła, ale dobra. Tak jest. No i się zapisuje gra, albo wczytuje. O Boże, serio? Nie lubię tych demonów dużych. Zwłaszcza, że są w obstawie tamtych dziadów innych. Oj, Chryste. Dobra. Nie ma co się wygłupiać, mamy dużo życia i dużo, dużo pancerza, całe szczęście.
Hey, you want to skip this noise and get a beer? No? Okay. I guess I should go back to killing you then.
Okej. Spadamy. Małe wycofanie się. Naładujmy sobie technikę. I chodźmy dalej. Staram się robić w miarę szybko, poruszać, używając dash, żeby nas nie złapał tamten koleś. Wow. Wow, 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 wow. To było... Nie, nie chciałem, żeby tak się stało. <laughs> Okej, tu jest ten duży, tak. To chodźmy z tej strony. Dobra, tam jeszcze jest. Proszę, blisko tego dużego niestety. Dobra. Okej, chyba został tylko sam wielki. A nie, to jacyś się... Wow, serio? Dwóch? <laughs> Okej, to mi się nie podoba. Nawet bardzo. Przydałoby się ich rozwalić na dystans, to jest dużo miejsca.
Ewentualnie możemy robić to w ten sposób, jeżeli chcemy korzystać z katany. O, teraz by nam się trochę więcej tego życia, znaczy więcej tej energii przydało, jak korzystam tak dużo z dash. Wow, serio? Jeszcze jacyś wychodzą? No nie, no, chyba was porąbało. A tamten już nie żyje, tak? Okej. Ten też. Ej, tak, ta technika jest chyba naprawdę niezła, albo mi się wydaje. Nawet nie spodziewałem się, że ich tak szybko wykończę tym. Wow. Nieźle. Oczywiście ocena do dupy kompletnie.
Don't worry. Next time you'll do better. Oh, wait. You won't.
Ale tak czy inaczej, ja jestem z siebie akurat zadowolony, jeżeli chodzi o tą walkę, bo według mnie poszło mi nieźle. Więc olejemy tą ocenę ich wspaniałą. Dobra ludzie, wygląda to, że zbliża się już tutaj czas, żeby zakończyć odcinek, ale jeszcze myślę, zanim to zrobimy, to tutaj przeszukam ten obszar. Właściwie. Bo coś tutaj powinno być. Nawet jeżeli nie jakiś sekret, to jakaś amunicja do podniesienia albo cośkolwiek, ludzie, no. Okej. Tu możemy... Nie, nie możemy tędy wejść. A tędy? Też nie. Rozczarowujące. Taki duży obszar nic tu nie ma. Jest apteczka, której nie potrzebujemy oczywiście. Mogę tutaj wejść. I tak. Mogę, tylko że nic mi to chyba nie daje tak naprawdę, więc trudno. Mogę zepsuć te pudła? Nie bardzo. Ale te mogę. Okej. Okej. Pięknie. Wszystkie pudła nie żyją już chyba. Jeszcze tutaj ewentualnie moglibyśmy spróbować gdzieś wskoczyć, ale chyba nie bardzo widzę, gdzie moglibyśmy stąd. Więc raczej nie. Mogę się założyć, że gdzieś tutaj jest sekret, ale nie bardzo wiem, w którym miejscu mógłby być. Niestety tutaj też nie. Więc chyba po prostu to olejemy, ludzie. Tak, już próbowałem tutaj wskoczyć i po prostu zakończymy na tym ten odcinek. Więc wielkie dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku z tej serii. See ya!